Hej, witam wszystkich. Dzisiaj pokazuję, który zadymiarz moim zdaniem jest najlepszy z kategorii legendarny. Moim zdaniem piąte miejsce zajmuje Sandy. Tutaj ma taki średni zasięg i nie za dużo zajmuje. I jej super atak to bardzo robi się niewidzialny i zajmuje piąte miejsce. Czwarte miejsce zajmuje Kruk. Nie zaduje za dużo i mimo że potem się jeszcze otruć i trochę zadaje, ale to nie jest za dużo i zajmuje czwarte miejsce. Trzecie miejsce zajmuje Amber. Jest jedynym zadymiarzem, którego atak jest nie taki, że ma amunicję, tylko że aż się wypali i się przytrzymuje po prostu. Ale jednak zajmuje trzecie miejsce. Drugie miejsce zajmuje Leon. Leon jest bardzo dobrym zadymiarzem i zajmuje drugie miejsce. Widzicie, bardzo dobrze może i niepostrzeżony może do kogoś podejść. I pierwsze miejsce zajmuje Spike. Spike jest takim zadymiarzem, że nawet jak nie trafi, to jego kolce mogą później trafić, bo na boki strzelają i zajmuje dlatego pierwsze miejsce. Moim zdaniem jest najlepszy ze wszystkich legendarnych. Dajcie łapkę w górę i jeśli tego nie robicie, to zasubskrybujcie kanał i na razie.